Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny szkic serii Polska-Rosja będzie dotyczyć zagadnień ekonomicznych. W zasadzie odpowiedzi na pytanie, czy relacje polsko-rosyjskie, zarówno te współczesne, jak i te z przeszłości, można analizować z perspektywy ekonomicznej, czyli no, w rachunku opłacalności zysków i strat. Jesteśmy tu pod pewnym, pod pewną presją przeszłości. W naszej świadomości, przynajmniej mojego pokolenia, zostało tak za utrwalone taki negatywny, bardzo dla nas, no, nawet uwłaczający, a wręcz poniżający obraz relacji, które wtedy tak przedstawiano, nieoficjalnie, tylko w tej, w tym przekazie, nazwijmy to pokątnym, on był znacznie ważniejszy niż ten oficjalny, że relacje ekonomiczne Związku Radzieckiego z Polską były dla nas bardzo, bardzo zdecydowanie ujemne, dla nas niekorzystne. Tam cuda różne wianki na ten temat opowiadano. Potem się okazało, że, że było bardzo źle, nawet tłumaczono nam, że te nasze braki w zaopatrzeniu w artykuły spożywcze to wynikają właśnie stąd, że Związek Radziecki nam wszystko zabiera. Potem jak się okazało, po, po tym, kiedy już Związek Radziecki przestał istnieć, a nasze relacje ekonomiczne zostały zredukowane w istocie rzecz biorąc do marginesu, marginesu w ogóle stanu w ogóle dla nas w istocie rzecz biorąc już nieistotnego, zwłaszcza z perspektywy naszej zdolności importowej, bo jak wiemy, tu nastąpiła bardzo ciekawa i asymetryczna zmiana. W dalszym ciągu jesteśmy, kupujemy towary w Rosji i to te towary dla nas istotne, zaczynając od gazu i ropy, i ropy naftowej, bo to są te najważniejsze surowce strategiczne, które kupujemy, a z drugiej strony w zasadzie na tamtym rynku nie istniejemy już w ogóle i ostatnią naszą obecność zlikwidowaliśmy z własnymi rękami, przy pom-, które no, w tak zwanych sankcjach, które, do których się ochoczo, ochoczo przyłączyliśmy w momencie powstania konfliktu na Ukrainie, ale ten nasz, nasza eliminacja, nasz upadek naszego znaczenia ekonomicznego na rynku już rosyjskim po osiemdziesiątym, po dziewięćdziesiątym pierwszym roku nastąpił znacznie wcześniej, pogłębiał się i w zasadzie doszedł do owego stanu naszej nieobecności, jaki jest dzisiaj. Chcę porównać inny okres, chcę porównać okres współczesny, czyli obecne trzydzieści lat, które mamy za sobą, z czasem w zasadzie porównywalnym no, w gospodarki niesocjalistycznej, czyli lat, ostatnich pięćdziesięciu lat, niektórzy mówią, że lepiej porównywać trzydzieści, trzydzieści do trzydziestu, jest łatwiejsze w sensie zagregowania kwot, które, no i wielkości za te okresy. Mówimy o tym ostatnich pięćdziesięciu w zasadzie latach kongresówki, i, czyli do, do niektórzy twierdzą, że w zasadzie do, <clears throat> przepraszam, do zajęcia tych terenów przez, przez Niemcy. To ekonomii, okres ekonomii mimo rozpoczę-, ekonomiczny, mimo rozpoczętej wojny w tysiąc dziewięćset czternastym roku, jeszcze, który rozpoczął się no, znacznie wcześniej, w zasadzie tuż po powstaniu styczniowym, trwał tak naprawdę do momentu, w którym, w którym Niemcy, zaję-, Niemcy zajęli Warszawę. Czyli no, wtedy wojny nie było aż tak totalne, jak, jaka to, tak jak to się zdarzyło później. I porównując te dwa okresy, należy dostrzec dwie, nazwijmy to, zasadnicze cechy, no, takie podstawowe, które charakteryzują tamten, ten, ten i tamten czas. Wtedy oczywiście byliśmy no, częścią państwa rosyjskiego. To no, nie mówmy o naszej suwerenności, bo jej nie było w ogóle. Formalnie istnieliśmy jako taki tam twór, to prawda już wtedy nazywany częściej prewislańskim krajem, czyli nadwiślańskim krajem, ale tak naprawdę to formalnie to jeszcze to Królestwo Kongresowe istniało. Wiemy, że ono było na jednym z najnowocześniejszych regionów przemysłowych ówczesnego świata. To nie Łódź była polskim Manchesterem, <clears throat> to, <clears throat> przepraszam, to Manchester był polską Łodzią, była znacznie większym ośrodkiem przemysłowym. Byliśmy importerami surowców, między innymi bawełny amerykańskiej i, i eksporterami produktów przetworzonych na rynek rosyjski, ale nie tylko na rynek rosyjski. I to nie tylko był ten fenomen przemysłu włókienniczego, nie tylko Łodzi, nie tylko Żyrardowa. Girard to jest od nazwiska Francuza, który stworzył wtedy, ale oczywiście pod rosyjskim panowaniem wzorcowe miasto przemysłowe, również przemysłu włókienniczego, ale też takim ośrodkiem była, był Białystok, chociaż on formalnie, przypomnę, nie należał do kongresówki, ale też podobny proces rozwoju takiego no, nieprawdopodobnie szybkiej industrializacji dotyczył również tych terenów, które obecnie są w Polsce, a przedtem, a wtedy jeszcze nie były w Królestwie Kongresowym, ale rozwijał się przemysł maszynowy, przemysł metalurgiczny, przemysł precyzyjny, przemysł hutniczy.
Grochów, który jest częścią Warszawy, to tak zupełnie na marginesie, gdzie mieści się siedziba instytutu, gdzie nagrywamy niniejszy cykl, był też bardzo ważnym ośrodkiem przemysłowym. Był po prostu dzielnicą podwarszawską, miejscowością, potem już warszawską, dzielnicą Warszawy, gdzie były, gdzie wybudowano w tempie oszałamiającym nowoczesne zakłady przemysłowe. Byliśmy państwem przemysłowym. Niektórzy twierdzą, że mieliśmy największą, jakbyśmy wydzielili ową kongresówkę z całego Cesarstwa Rosyjskiego, to wielkość produkcji przemysłowej per capita mieliśmy albo pierwszą, albo drugą w ówczesnym świecie. Jeśli chodzi o porówny-, zachowując porównywalności regionalne, to mieliśmy pierwszą. Był to przemysł rynkowy, opłacalny, zarabiający na sprzedaży, na sprzedaży towarów w naszym dzisiejszym rozumieniu na rynek wewnętrzny, bo Rosja to była jednym rynkiem, ale w sensie, nazwijmy to geograficznym, no to na rynki bardzo odległe, czyli nie konsumpcja wewnętrzna finansowała rozwój tego przemysłu, tylko popyt, który, no, który powstawał bardzo daleko od naszych, naszych granic. Był to przemysł nowoczesny, dobrze zarządzany, no, dzięki ogromnym kapitałom, które on gromadził. Ja wiem, że my mamy taki trochę y, y, zły obraz, tak jak Polska Ludowa ma taką czarną, dorobioną gębę gombrowiczowską, taki w zasadzie cały y, naszą świadomość na temat tamtego okresu ukształtował Reymont, a i to zarówno w tej wersji literackiej, a później Andrzej Wajda w wersji filmowej, zresztą film arcydzieło, żeby nie było wątpliwości, pokazujący taki przerażający, to takie była przesłanie, przerażający obraz kapitalizmu, bo to jest najbardziej antykapitalistyczna książka, która, a potem najbardziej antykapitalistyczny film, najbardziej sugestywny w swoim, swojej wrogości wobec kapitalizmu, jaki kiedykolwiek powstał. Czy był to film obiektywny? Ani przez chwilę. On miał ten tak samo, ta ksią- ten film był przecież, no, nawet wtedy mówiono, po co czytać Marksa, wystarczy obejrzeć Ziemię Obiecaną i wtedy jest się lewicowcem, a może nawet rewolucjonistą. Dlaczego ta książka powstała w czasie, no w końcu międzywojennym? No, no mój Boże, odpowiedź była bardzo prosta.
Tego świata bogatej Łodzi już nie było. Już byliśmy biednym, borykającym się z głodem, żeby nie było wątpliwości, państwem, nowym państwem utworzonym po pierwszej wojnie światowej, które, który nigdy nie osiągnął wskaźników ekonomicznych okresu przedwojennego, czyli z tysiąc dziewięćset trzynastego roku. To jest wszystko policzone, wiemy jak to było. Ogromnym bezrobociu, dekapitalizacji, ograbiony z tego przemysłu w istotnej części, nawet w większości przez okupacyjne wojska niemieckie. To Niemcy niszczyli ten przemysł przez te dwa lata, w większości go zresztą skutecznie grabiąc i niszcząc, niszcząc w sensie dosłownym. W większości po prostu wywożono ten przemysł. Zresztą taka była misja niemiecka na tym terenie, odprzemysłowić. Tak, odprzemysłowić, a potem stworzyć takie państwo zależne od Niemiec, które nigdy nie wejdzie w żaden alians z Rosją, nie odtworzy tej swojej zdolności eksportowej, a co najwyżej stanie się takim zapleczem demograficzno-surowcowym co, i lub też umiejscawiania w tym, w tym regionie tej takiej gorszej produkcji, tak aby stworzyć tą niemiecką przestrzeń ekonomiczną, potem nazywaną przez nich Lebensraum, czyli przestrzeń życiową. My znamy to w tej takiej morderczej wersji, którą realizowano w czasie drugiej wojny światowej, ale przypomnę, że to była po prostu tylko gorsza, znacznie bardziej agresywna, nikczemna i ludobójcza wersja tej samej polityki, którą wcześniej realizował, realizowały kajzerowskie Niemcy, no przy pomocy tych wszystkich kolaborantów, którzy wtedy z tymi, z Niemcami w latach tysiąc dziewięćset szesnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście re-, współpracowali. No i my oczywiście po tamten okres zakończył się, między innymi, <laughs> no właśnie zakończył się wtedy, kiedy, no i kiedy przede wszystkim upadła Rosja, czyli Rosję zniszczyli bolszewicy, zresztą oni mieli ją zniszczyć po to, żeby nie stała, bo nie stała się konkurentem ekonomicznym w stosunku do Niemiec. Niemcy mieli bardzo dokładne analizy, to są wszystko rzeczy znane, zbadane, przedstawiane ówczesnemu cesarzowi Wilhelmowi drugiemu. Zakładano, że po, w latach trzydziestych, jeśli się nie zniszczy Rosji, Rosja zdominuje ekonomicznie pod każdym względem Niemcy, ma dużo większy potencjał, dużo większą, jest dużo bogatsza, ma dużo większe zdolności eksportowe, dużo lepszy, jest większym rynkiem zbytu, ma nowocześniejszy rynkowy przemysł. No stąd cała, cała akcja w, w Polsce, w, w, w Rosji, ci bolszewicy, to oni mieli to wszystko zniszczyć, no i między innymi, no im to się w dużej części przecież udało. Udało się zniszczyć przemysł kongresówki, udało się zniszczyć Rosję jako rynek, jako w ogóle partnera. Wyeliminowano Rosję z rynku światowego na dziesięciolecia. W istocie rzecz biorąc prawie do dzisiaj. Rosja już nigdy nie wróciła, nawet ta odrodzona po osiemdziesiątym, po dziewięćdziesiątym pierwszym roku, do tej roli ekonomicznej, I do tej zdolności ekonomicznej, do jej zdol- wytwórczej, zarówno w dziedzinie rolniczej. No, Rosja wytwarzała jedną trzecią produkcji pszenicy w świecie, a także była liderem w produkcji, produkcji stali, w produkcji węgla. Na ten temat jest genialna książka równie genialnego polskiego ekonomisty Stefana Kurowskiego. To była jego habilitacja o sekularnych trendach w rozwoju węgla i stali w Rosji w okresie przedrewolucyjnym i porewolucyjnym. Książka notabene była tak dobra i tak obiektywna, że poszła na przemiał. To jeden egzemplarz tej książki przez przypadek od innego profesora, Leona Kurowskiego, miałem okazję otrzymać. I co się stało w ciągu tych ostatnich trzydziestu lat? No oczywiście odprzemysłowiono nas po raz drugi. Po raz drugi te wszystkie tam te tak zwane radykalne transformacje służyły tylko temu, żeby zniszczyć naszą zdolność ekonomiczną. Tam twierdzono takie różnego rodzaju brednie, że to jest nieopłacalne. No, jeżeli mamy nieopłacalną firmę, to trzeba ją dokapitalizować, żeby się stała opłacalna. Trzeba ją restrukturyzować w tym sensie, że ją trzeba ratować jako zasób aktywów, no i szukać i inwestować w firmę, a nie niszczyć przy pomocy podatków i drakońskich stóp procentowych, a przede wszystkim przy pomocy no, ideologii obowiązującej, że trzeba zniszczyć sektor, bo, tak, bo jest tak zwany socjalistyczny, państwowy, dlatego, no bo trzeba go zniszczyć, prawda? No ale to była oczywiście tam pseudoteorie dorobione do tego, aby zrealizować po raz drugi ten sam scenariusz, ten sam scenariusz z lat tysiąc dziewięćset szesnaście osiemnaście, czyli zniszczenie Polski jako państwa przemysłowego, które oczywiście nie było tak nowoczesne jak państwo, które ta kongresówka nie miała tak rynkowego i tak silnego przemysłu, ale go miała. No, w dużej części ten przemysł został zniszczony właśnie w ten sam sposób, przy czym sprzedano go albo po prostu wyniszczono przy pomocy tych popiwków, podatków, tego wszystkiego, co wówczas wtedy zastosowano, aby zniszczyć wtedy, jak mówiono, restrukturyzować, takie podłe, nikczemne słowo, które wtedy do dzisiaj jest używane. I zniszczono, zniszczono, chciano wycisnąć, stworzyć rynek zbytu, zniszczyć miejscową konkurencję, a przede wszystkim y, stworzyć bezrobocie, aby już wtedy móc przejąć tą dobrze wykwalifikowaną, chętną do pracy i biedną siłę roboczą. I wiemy, że potem, potem już utraciliśmy to główne nasze aktywo historyczne, czyli te dwa miliony ludzi, które prawdopodobnie, bo to nawet się wstydzimy powiedzieć, ilu to ludzi opuściło nasz kraj, no bo najpierw trzeba by im odebrać perspektywy życia i doprowadzić do nędzy w naszym kraju, żeby chcieli jechać i, zasie-, za, zna-, i szukać pracy tam, gdzie już tej pracy nie, no, na którą już, to, którą już oferowano imigrantom z Turcji, z państw arabskich, z Afryki.
Mając już wtedy świadomość w tej starej Europie, że, że ta imigracja kiedyś rozsadzi te państwa wewnętrznie, stworzy nierozwiązywalne konflikty etniczne, no i przede wszystkim do po, po, powolnej, ale skutecznej utraty ich tożsamości, co zresztą dzisiaj wiemy, że w istocie części już nastąpiło. Czyli to był wielki sukces. Lata, do lata od tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, czyli od zakończenia powstania styczniowego i, i od uwłaszczenia chłopstwa i zniesienia pańszczyzny do w zasadzie do zajęcia Warszawy przez Niemców w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, to był na pewno najbardziej twórczy, najbardziej dynamiczny, najbardziej kapitalizujący, najbardziej bogaty okres rozwoju naszego przemysłu, naszej gospodarki. Stworzyliśmy warstwę prawdziwych kapitalistów, wielkich kapitalistów, dwa największe przedsiębiorstwa ówczesne, fabryki Grochmana, chociaż tak, tam się Grochman czytał, nie Groman, niektórzy go czytają Groman, i Scheiblera, które wtedy istniały w świecie, były właśnie zbudowane, były to nowoczesne fabryki, byli to ludzie, którzy kierowali tymi fabrykami, łącznie z Izraelem Poznańskim, no, a zwłaszcza może na czele z Izraelem Poznańskim, ludzie światli, ludzie, którzy budowali osiedla dla robotników, dbali o ich y, stan zdrowotny, y, dbali o ich y, wykształcenie, tworzyli po prostu, mieli misję kulturową, zresztą takich kapitalistów w Rosji było bardzo dużo i, nie, i nie, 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 niektórzy nie byli w ogóle Rosjanami, chociaż słynny Morozow był wielkim kapitalistą, ten zamordowany później w Paryżu, wybitny, wielki rosyjski kapitalista, wtedy nazywano to fabrykant, też tworzył misję cywilizacyjną w stosunku do, do swoich pracowników. To był taki paternalizm przy oczywistym względzie no, czasu, w którym to wszystko miało miejsce, to znaczy wielo, dług, wielogodzinny dzień pracy, ale już nie było zatrudniania dzieci, które były na przykład powszechne w państwach Wielkiej Brytanii. No i to, co się stało w ciągu tych następnych trzydziestu lat, no to takie dostosowanie naszej gospodarki, oczywiście w tym takim najbardziej, ze wszystkich możliwych wariantów, najbardziej powściągliwej wersji do potrzeb gospodarki niemieckiej. Taką, jesteśmy taką montownią dla gospodarki niemieckiej, no, i zlikwidowano w większości rękami polskich władz Całą możliwą powstałą tu konkurencję, zlikwidowano polskie marki, wyprzedano za bezcen to, co miało jakąkolwiek wartość. Część tego jeszcze zachowaliśmy, część oczywiście przejęli polscy inwestorzy, ale jak wiemy, stosunek władz trzeciej R P do polskich inwestorów, do polskich przedsiębiorców jest wyjątkowo restrykcyjny, a z drugiej strony wyjątkowo pobłażliwy dla międzynarodowych oligarchii, które pod nazwą zagranicznych koncernów no, panoszą się w naszym kraju i też wiemy, że to one dyktują warunki, a restrykcyjność i ta zła twarz jest w stosunku do polskiego przedsiębiorcy. No taką nam twarz, no taką nie tylko, i nawet rolę, a także taką twarz już ta, ten okres zostanie z taką twarzą, tak, niezależnie od tego, ile tam było, ile w tym jest również tej publicystycznego przerysowania, który przecież wiemy też ma tu miejsce, bo jednak polscy przedsiębiorcy stali się ważnymi konkurentami, stworzyli wbrew temu wszystkiemu firmy, które są bardzo silne, ale wiemy, że raczej to oni mają kiepskie wejścia na te polskie salony klasy politycznej w większości przypadków, a koncerny te zagraniczne, no to wiadomo, mają tych wielkich patronów i w razie czego ktoś tam z jakiejś ambasady zadzwoni i postawi odpowiedniego urzędnika na baczność, żeby działał w ich interesie. No ja zajmując się podatkami znam to z bliska, jest to stan wręcz depresyjny. Jak widzicie, jak to, jak to z bliska funkcjonuje, w jaki sposób ten sam problem jest restrykcyjnie i wrogo traktowany wobec polskiego inwestora i jaka, jaką to przyjazną interpretację stosowano jakże często, albo przychylność wobec tych samych problemów, które ma ów zagraniczny, tak zwany zagraniczny inwestor. To jest oczywiście znany problem. Wiemy, trochę wstydliwie pomijany, ale istotny i który ma znaczenie dla tego czasu. No i pytanie najważniejsze, czy my jesteśmy w stanie odbudować, wrócić do tamtej sytuacji, która, kiedy bogaciliśmy się dzięki eksportowi na rynek rosyjski. Oczywiście nie zamykajmy sobie tych marzeń, bo to są ciągle już dla nas już tylko marzenia, które możemy kiedyś zrealizować, kiedy przestaniemy być wrodzy wobec Rosji. Jeśli ktoś, oczywiście nikt nie będzie na nas czekać, bo to miejsce zajmują inni, zajmuje przede wszystkim Azja. Tak, przede wszystkim wcale nie Niemcy. Niemcy by bardzo chcieli być w tej roli, ale tą rolę tego wielkiego eksportera, a Rosja ma czym płacić, bo ma ogromne aktywa i, i przede wszystkim te własne zasoby, które pozwalają płacić za, za ów import, to do tego no, wyścigu przede wszystkim jeśli chodzi o zewnętrznych graczy, no to wygrała Azja.
No i my, dlatego my już nigdy tamtej sytuacji nie powtórzymy, która była przez te ostatnie pięćdziesiąt lat kongresówki. No szkoda, szkoda, ale zostały dzieła, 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 które tworzą może w sposób artystycznie doskonały, ale bardzo fałszywy obraz tamtego czasu, dzieła antykapitalistyczne, a jest to najbardziej, naj, to jest ten chichot historii, że te dzieła antykapitalistyczne są, no, są tą, tymi znakami rozpoznawczymi naszej kultury, która, którą kształtujemy w istocie w imię gospodarki wolnorynkowej, ale dostosowanej do realiów i narzuconych wariantach Mitteleuropy. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję za całą dyskusję, za wielką debatę wokół dotychczasowych odcinków. Ogromnie się cieszę. Witam przede wszystkim dyskutantów z innych państw, w tym z Rosji, wszystkim krytykom za słowa krytyki i w tym, którzy wspierają, z którymi się zgadzam. Tak samo dziękuję, bo to wtedy ma, dyskusja ma charakter twórczy. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.